No okej, to skoro e, jest nas czwórka, e, trzy osoby już miały okazję się wypowiedzieć, to może zobaczymy, jak to przygotowanie będzie wyglądało z perspektywy Łukasza. Jesteś?
No, jestem. Jestem i miałem dzisiaj problem z przygotowaniem, bo
To dobrze. Bo ostatnio, jeszcze zanim zaczniemy, z Karolem rozmawialiśmy, że jak nie ma problemów i idzie łatwo, to później sesje są chujowe, a jak są problemy i ciężko dojść do ładu, to, to się okazuje w trakcie sesji, że, że w sumie nie było tak najgorzej.
oby tak było. Czy problem miałem, bo no nie wiem, te, te reakcje i zachowanie w ostatnim czasie były trochę takie dziwne, niejasne. Czy, no może jeszcze zanim przejdę do tego, to wspomnę o makro, że o szesnastej ten Michiganie i dzisiaj szesnasta pięć coś jakieś Powell ma przemawiać, ale
Jackson Hole.
a to coś konkretnego będzie, czy...
Mhm.
Co?
To jest, wiesz, to jest co roku te, te spotkanie w Jackson Hole. Tam nie tylko Powell, bo później po Powellu jest jeszcze jeden z Fedu, później jeszcze jeden z Fedu i później znowu ten, co był wcześniej. A nie, oni razem później gadają. I później znowu ktoś z Fedu, więc i wieczorem są <laughs> też z Fedu przemówienia, więc no, no generalnie Jackson Hole, nie? Więc oni tam mają to, to spotkanie i ten yy, i, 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 i dzisiaj będzie sporo przemówień. W ogóle to jest chyba to sympozjum też jeszcze jutro trwa, e, więc no generalnie dosyć często tam są jakieś e, jakieś mięso jest faktycznie rzucane na tych, e, na tych przemówieniach bezpośrednio po czy w trakcie, więc no tutaj na pewno na to się trzeba przygotować.
No dobra, dobra, to wiadomo co śledzić. A tak z przygotowań, kurde, trochę sporo tych punktów odniesienia i tych stref kompozytowych i wszystkiego jakoś tak e, gęsto i długo myślałem, czy zanim naniosłem te poziomy opcyjne, które się pojawiły dosłownie w ostatniej chwili, jak już miałem wrzucać przygotowanie, ale bazując jeszcze wcześniej bez tych poziomów, jak robiłem tę strefę, no to no nie wiem, no stwierdziłem, że kontekst mamy spadkowy
Mhm. Mhm.
i, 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 i pewnie trzeba by się posiłkować, no nie wiem, wyższymi interwałami, które mnie kuszą i, i, i tak, i strefy no, główne do rozegrania, które mam na dzisiaj, to jest strefa podażowa w oparciu o minus jeden miesięcznego e, i która się pokrywa tam, nie wiem, z V WAP-em na tygodniowym i tam był jakiś ten punkt reakcji ostatni.
Dokładnie tak. I tam coś jeszcze chyba było, nie tylko tam chyba jeszcze jakaś trzecia rzecz była, jeżeli dobrze kojarzę.
Roczna jeszcze, <clears throat> górna roczna.
Aktualnie roczny, no dokładnie tak, dokładnie tak.
No, no, więc ten. I potem jak sobie naniosłem poziomy opcyjne, no to widzę, że tam jest taka spora mnogość tych poziomów w okolicy, więc no może, może faktycznie można by tam próbować dograć longi i próba szukania shortów gdzieś tam z tych poziomów około czterysta dwadzieścia.
Mhm.
A nawet bym celował, co mnie kusi, okolice czterysta czterdzieści, bo widzę ten potencjalny setup Quasimodo, czy tam głowa i ramiona i to też się spina z interwałem kwartalnym, gdzie powiedzmy te czterysta czterdzieści, no jest tam też, podchodzi pod bandę minus jeden i tam też jakieś te kompozyty, więc może jakieś nadbicie.
A, okej, widzę, widzę. Mhm.
No, no ogólnie gdzieś tam próby szukania shortów w tym szerokim przedziale czterysta dwadzieścia czterysta czterdzieści.
Mhm, mhm, mhm.
Czyli, czyli, czyli tak, no ogólnie próba dogrania do tych poziomów do około czterysta dwadzieścia, żeby było bezpiecznie, a potem w zależności od akceptacji, co rynek zrobi, no próba może szukania shortów, które byłyby zgodne z aktualnym kontekstem, bądź no, próba przejścia wyżej i no nie wiem, jakieś rozgrywanie longów po breakout pullback z tych, z tych poziomów.
Mhm, mhm.
No tak bym to widział. No chyba że będziemy chcieli spadać, spadać niżej, no to no to no zobaczymy, jak to, jak to będzie wyglądało.
Wiesz co, tak też y, wspominałeś o tym, o tym dwadzieścia, bo tam tych punktów odniesienia, tak jak mówiliśmy, trochę jest. No i też nawet patrząc na ten zjazd, który był wczoraj, to po tym jak dosyć mocno cisnęliśmy w dół, to tak naprawdę w okolicach tych dwudziestu to, to mieliśmy tą konsolę tutaj, nie? I, i ewidentnie było widać, że tutaj wyhamowaliśmy się, kisiliśmy, kisiliśmy, później było urwanie, przetestowanie tego i, i, i dalej kontynuacja, nie? A tam może czekaj, bo to lekko to nadbili i, i poszło dalej, więc to, to, to dwadzieścia to faktycznie e, prawdopodobnie będzie dosyć istotny, istotny punkt, punkt odniesienia również dzisiaj. No i tak jak, tak jak mówiłeś, też się trochę zastanawiałem, jak to ugryźć, ale postanowiłem, spróbowałem jakoś to w jak największym stopniu uprościć i trochę podszedłem do tego na takiej zasadzie, że jeżeli udałoby się gdzieś tam dostać akceptację, czy też utrzymanie w tym tygodniowym aktualnym slash tygodniowym poprzednim, bo to tak naprawdę są trzy punkty różnicy, to w sumie można by było po takim utrzymaniu zagrać to, co mówiłeś, czyli gdzieś tam ten long w kierunku dwadzieścia e, i później ewentualnie tam e, zanegowanie tej ceny i odwrotka. A jeżeli byśmy nie dostali tutaj utrzymania i zeszlibyśmy poniżej, no to można łapać shorty stąd e, gdzieś tam na, na sześćdziesiąt, nie? Więc wydaje mi się, że przynajmniej ja tak na to patrzyłem, że takie główne punkty odniesienia to jest gdzieś tam powiedzmy te okolice dwadzieścia i te okolice sześćdziesiąt, jako takie mocno kontekstowe e, strefy. I, i, I gdzieś tam powiedzmy, nie wiem, nazwijmy to pivot intradayowy, to będą te okolice dziewięćdziesięciu i w zależności od tego, po której stronie będziemy, tak można sobie próbować dograć w tą stronę albo próbować dograć w tą stronę, nie? I, i tak trochę patrzyłem na tą dzisiejszą sesję tej, właśnie w taki sposób. Nie, ewentualnie negowanie tutaj, gdzieś tam long w tym kierunku, negowanie tutaj, short tutaj z kontynuacją, nie? Więc no, w ten sposób na to przynajmniej ja patrzyłem, jeżeli chodzi gdzieś tam próbę wykrystalizowania e, te, tego obrazu, nie? Mm, Jeżeli chodzi o dzisiejszą sesję.
No, no tak, no to też, też się zgadzam. No jeszcze może dodam do tego, że te czterysta czterdzieści to jest plus jeden na tygodniowym, więc to też wygląda właśnie ciekawie, jak mielibyśmy zrobić taki rajd przez value do odklepania i spadków.
Mhm, mhm.
Ale ten, ten sześćdziesiąt, no to tak, no też mam zaznaczone jako taka istotna popytowa, bo to było taki, no w zasadzie na dosyć istotny punkt zwrotny z tego na reakcja na plus jeden poprzedniego kwartału.
Mhm. No tak, i tutaj też dochodzi, dochodzą też opcje, bo to jest trzysta, trzysta pięćdziesiąt na S P X-ie, nie?
No a tak, tak, to jest ten.
Tutaj w ogóle ostatnio też zacząłem generować sobie dodatkowo e, też ten profil gammy dla, dla tego okresu do, e, do następnego kwartalnego wygasania i tak też kiedy te kon-, będzie rolowanie kontraktów S-, S and P i tak dalej. I, znaczy to tam dużych różnic nie ma względem na przykład, nie wiem, całego kwartału te dziewięćdziesiąt osiem D T, no ale gdzieś tam można mniej więcej zobaczyć, jak to się rozkłada, e, jak to, jak to wygląda. No i, no i to pięćdziesiąt cały czas jest i co ciekawe, to dziewięćdziesiąt, o którym teraz mówiliśmy, czyli te, te, te tygodniowe, e, poziomy, fajnie są też widoczne na, na tym profilu dla dzisiejszej sesji, czyli dla tego, e, zero D T, nie? Bo to wtedy jest, y, osiemdziesiąt, czyli poziom, który tak naprawdę ma naj-, największą, e, gamę aktualnie. Nie wiadomo, jakbyśmy zeszli niżej tutaj, no to ten pięćdziesiąt się znowu nabije, będzie większy, ale, ale no generalnie no też widać, że, że w tych okolicach osiemdziesięciu, czyli dziewięćdziesięciu na, na I S-ie może, mogą być jakieś problemy. Jeżeli się u-, uda utrzymać nad, to możemy iść wyżej, jeżeli będziemy pod, to pójdziemy sobie na przykład na to, na to pięćdziesiąt, więc tutaj też z opcji na tych zero D T jest jakieś dodatkowe potwierdzenie wykorzystywania tego dziewięćdziesięciu jako, jako takiego, powiedzmy, nie wiem, nazwijmy to, niech będzie pivotem, nie?
No tak, no to, to właśnie też miałem dodać, że to w tym punkcie się też pokrywają te no, minus jeden bandy, czy tygodniowego, taka część wspólna i pewnie też no, poniżej tego, albo głównie po nadbiciu tych, tych dołków można by też próbować no, dograć jakieś shorty do tych sześćdziesięciu.
Mhm, mhm, mhm. Mhm, mhm. No tak, więc no, y, wiadomo, że jest trochę rozjazdów, bo z jednej strony, nie wiem, mieliśmy te powroty, próby utrzymania, a tutaj no miejsce, w którym dostaliśmy w łeb wczoraj, no to też wydaje się nieprzypadkowe, no bo to też można podciągnąć pod klasyczne zanegowanie ceny na, na V WAP i wyjście od razu w imbalance, no bo dostaliśmy w łeb na miesięcznym V WAP-ie, od razu weszliśmy w imbalance na tym miesięcznym. To też była górna banda przecież, yy, yy, a tygodniowy masz tutaj niżej. To też była górna banda poprzedniego tygodnia.
Akurat tego tutaj nie widać. No i górna banda aktualnego, e, znaczy poprzedniego roku, nie? Więc no było też kilka, kilka punktów odniesienia, tam chyba nawet cztery, a bo tak, bo jest jeszcze, jeszcze dolna poprzedniego miesiąca. No było, było tych punktów odniesienia sporo w tych okolicach osiemdziesięciu, no i dosyć mocno to zanegowali. No i tu trudno się spierać z tym, że, że ten kontekst z, z wyższych interwałów jest raczej, raczej prospadkowy. No i pytanie, e, pytanie jak to, jak to będzie dalej wyglądało. No gdzieś tam jakieś, powiedzmy, mm, oznaki próby wyhamowania tego albo negowania tego, no widać na tygodniowym, bo jeżeli mielibyśmy utrzymanie, to gdzieś tam ta szansa na, na podejście znowu w okolicach tych czterdziestu, o których mówiłeś, czy dwudziestu, to, to będzie dosyć spora. E, No i zobaczymy, nie? Zobaczymy, co to, co to nam dzisiaj przyniesie.
No a ten kontekst też taki trochę podejrzany, bo no było to właśnie ta reakcja na ten okolice te sześćdziesiąt, poszliśmy wyżej, więc no zrobiła się sekwencja tych szczytów, wyższych szczytów, wyższych dołków.
Mhm.
No i też no wczoraj się ostatnio tak popsuło, gdzie przeszli, no zrobiliśmy jakiś taki niższy dołek z tej szerszej perspektywy czasowej.
Mhm, mhm.
Czy, czy znowu też no, zależy na jaki interwał spojrzymy, bo na, na miesięcznym wygląda tak, na kwartalnym trochę inaczej, bo znowu mamy, no nadal jest, jesteśmy w tej sekwencji niższych szczytów, niższych dołków, więc też no, no dlatego mówię, to, to był dla mnie taki pierwszy rzut oka przy otworzeniu dzisiaj Sierry i, i trochę mnie rozbił, czy wybił z takiego rytmu, że ta sytuacja kontekstowa nie wyglądała aż tak przejrzyście, no pomijając, że jesteśmy gdzieś tam w okolicy imbalansu na, na tych wyższych interwałach, ale z takich sekwencji technicznych to nie wyglądało to zbyt przyjaźnie.
Mhm, mhm.
No ale zobaczymy, jak się rozwinie sytuacja.
Mhm. No tak, ale też może się okazać, że po prostu mm, przesadzamy i, i szukamy logiki tam, gdzie, znaczy zbyt, zbyt bardzo drążymy w tym temacie, a tak naprawdę się wszystko może sprowadzać do tego, że to po prostu wczoraj był dzień risk off przed Jackson Hole, że nikt po prostu nie chciał trzymać pozycji, e, poszło w dół, bo, bo gdzieś tam jest to, jest to oczekiwanie na to, co powie dzisiaj Powell, jakie będą, powiedzmy, jaki przekaz pójdzie z tego sympozjum. No i gdzieś tam niejako potwierdzeniem dla, dla powiedzmy takiego obrazu sytuacji może być też i dzisiejszy overnight, no bo mamy no, mega wąski zasięg. E, ten profil jest no, mocno zbalansowany i trochę to wygląda jak, jak oczekiwanie na to, co tam na tym, na tym sympo, czy też po, w trakcie zostanie powiedziane. E, I możliwe, że po prostu to jest pochodny, ten zjazd jest pochodna tego też, nie? Więc cholera tam tak naprawdę wie, jak to, jak to jest. Na pewno w poniedziałek e, analitycy nam powiedzą, co tam się tak naprawdę stało i dlaczego było tak, a nie inaczej, nie? Ale zanim to będzie, to trzeba będzie się zmierzyć jeszcze z dzisiejszą sesją.
No to mamy pół godziny pewnie otwarcia, bo potem już będzie ciekawie.
Może się spóźni Powell i da nam, da nam trochę więcej czasu.
No i, no i ewentualnie wieczorem. Ciekawe, jak może wyglądać krajobraz po burzy.
No tak, tak, bo tam, bo tam jest szesnasta pięć, później siedemnasta, siedemnasta trzydzieści i osiemnasta trzydzieści są przemówienia. I później o dwudziestej jest, i o dwudziestej trzydzieści, i o dwudziestej pierwszej, więc no. <laughs> Więc może być ciężko.
O, i to byłoby na tyle z mojej strony.
Okej. Eee, to w takim razie Karol, Łukasz, jak uzupełnilibyście ten obraz?
Znaczy, patrząc na wczorajszy market profile, to jest ciekawe, że powyżej tam dwudziestu pięciu są single printy, nie? Więc to by, to by dawało też dodatkowy punkt do tego, że ta, ta strefa gdzieś tam między osiemnaście a dwadzieścia dwa rzeczywiście może być oporem jakimś.
Mhm.
I w przypadku w sumie przebicia tych single printów jakiejś presji w górę, to dosyć szybko też powinni pójść wyżej, nie? Bo tutaj nie ma <clears throat> teoretycznie przez taki, przez taki L V N to powinni przelecieć tak naprawdę, nie?
Mhm.
Jeśli, jeśli jakiś tam popyt będzie. No ale to by się mniej więcej zgrywało z, z tym wyhamowaniem gdzieś w okolicach górnej tygodniowej. Co prawda te single printy się na pięćset, na czterysta pięćdziesiąt kończą, no ale powiedzmy, że to, to mniej więcej się jakoś tam składa do kupy, nie? Tam też jest...
No tak, bo tak, tak mówisz, te single printy też się pokrywają właśnie z tym, z, z tymi okolicami dwudziestu, nie?
No, no ja generalnie dzisiaj jak szukałem tych właśnie jakichś stref, to podejrzewam, najpierw sobie zrobiłem siedemdziesiąt osiem osiemdziesiąt dwa, czyli tam gdzie była ta ostatnia reakcja, ale później właśnie <clears throat> po analizie ty-, tego profilu i jeszcze jak zobaczyłem te poziomy z opcji, które się tam kumulują w tym, w tym miejscu, no to jednak mimo wszystko przyniosłem sobie tą strefę niżej.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o popytową, no to no wczoraj było mniej więcej tak, że wyhamowali na tym, na put support zero D T.
Mhm.
To był ten poziom osiemdziesiąt osiem mniej więcej. A dzisiaj ten put support jest na sześćdziesiąt, nie?
Mhm.
Czyli ten, no ten trzysta pięćdziesiąt z S P X-a, więc no i tam też powiedzmy była jakaś reakcja kilka dni temu.
No tak, na pięćdziesiąt wyhamowaliśmy. No.
Więc to się dosyć dobrze pokrywa, tam jest ta poprzednia kwartalna, nie? Więc na ten moment uznałbym, że rzeczywiście tam, jeśli ma być jakaś reakcja, to w tamtym miejscu, ewentualnie dziesięć punktów wyżej jest już całkiem ostatnia reakcja i to jest, jak sobie zrobiłem taki miesięczny market profile, to, to będzie ostatnie takie value at low z tego, z tego profilu, z kolei miesięcznego całego, nie?
Mhm, mhm.
Więc tamten poziom też sobie ewentualnie jako taki, no, bardziej neutralny do, do targetów, dla shortów w sumie, ale mimo wszystko gdzieś tam reakcja też jest możliwa z tamtego poziomu, nie?
Mhm. Mhm, mhm. Widzę, że też e, settlement się pokrywa trochę z tym, e, z tym powiedzmy strefą pivotową, jak to przed chwilą mm, nazwaliśmy, w okolicach dziewięćdziesięciu, bo jest na osiemdziesiąt sześć, tak?
No i no tak.
No tak, tak, no oni zasadniczo tam skończyli tą sesję, nie? Na tym takim spajku w dół.
Mhm.
To też tak dosyć nietypowo, nie? Zazwyczaj jest jakaś reakcja, natomiast no teraz to ciężko stwierdzić, czy to, czy to jest jakiś tail, czy nie.
Mhm.
I dopiero no, gdzieś tam to było zrobione właśnie gdzieś z okolic w sumie tych, z których <laughs> brałem shorta, więc ten, ten target na osiemdziesiąt osiem byłby spoko chyba. Ale no w, w tym miejscu byłoby dopiero gdzieś zanegowanie single printów, nie?
Mhm.
Z tego, z tego urwania. Więc no tutaj też w każdym momencie zasadniczo jakiś poziom oporu może być. Z opcji jest chyba na, jeszcze na, na tym, co, co, co w sumie chyba wspominałeś, na trzysta dziewięćdziesiąt, nie?
No, t- y, no, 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 tak, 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 no.
Więc tutaj ewentualnie, no nie mam tego na, na, na wykresie, sobie dodałem tą strefę później, bo jej nie zauważyłem na początku. No ale to generalnie zrobiłem sobie strefy co dziesięć punktów, więc któreś na pewno będą działać.
<laughs> Dokładnie tak. Eee, no okej, coś jeszcze?
No i to chyba wszystko, nie? No zobaczymy na tym Jackson Hole, jak to będzie wyglądać, bo chyba w tym marginów nie ma zwiększonych na tym, na Ampie. Z tego co nie dostałem maila żadnego. Więc nie wiem, na ile to będzie takie super, super mocno bujające.
Eee, chyba też nie. No zobaczymy, zobaczymy. No, w każdym razie mm, dobrze jest o tym pamiętać, że... Znaczy no, dziwne, dziwne, że nie, nie zwiększają marginów w sytuacji, w której Powell ma przemawiać, no ale no może uznali, że może ma jakiegoś inside'a mają i wiedzą, że się nic nie stanie. Nie?
Edge Clear też nie zwiększał.
Okej, no to, yy, no to spoko. Mm, Karol, coś dodasz, czy znowu nic ci nie zostawiliśmy?
No, ja to jedynie mogę tylko zwrócić uwagę, że ten, że każdy z tych scenariuszy, no to niebywale, niebywale korzystne R R ma, nie? No bo w sumie, w sumie w każdą ze stron jest gdzieś tam po dwadzieścia plus punktów do ugrania, nie?
No tak. W sensie z perspektywy tych dziewięćdziesięciu mówisz, tak?
No, no, dokładnie, no. No bo nawet no, dogrywając tą podażową, to to jest tam, nie wiem, około dwudziestu punktów, od podażowej grając, no to to samo, no to siłą rzeczy to samo.
Mhm, mhm. No tak.
<laughs> No i później gdzieś tam w dół też jest y, chyba nawet więcej, więc no jest potencjał.
Oby dali zagrać.
Jest potencjał, no. Czyli nic z tego nie wyjdzie, dobra, możemy się rozejść. <laughs>
E, no dobra, to co? E, jakieś jeszcze tematy na dzisiaj? No to git, skoro tak, to, no to na tym zakończymy, zobaczymy, co nam przyniesie.
Dzienny, dzienny, dzienny zasięg jest na trzysta czterdzieści pięć generalnie. Dół.
Mm, No to akurat lekkie nadbicie sześćdziesięciu, nie?
Tak jest.
No tak, no naj-, najpierw ten podbitka na, na Move Max i później zjazd.
A, Move Max jest ile? czterdzieści cztery?
Yy, no to też tam podażowa prawie, nie?
dwadzieścia pięć.
No, no to punkt.
Tak.
Wiemy, co robić, wiemy, co robić, no, w każdym razie.
Idealnie.
No dobra, to najwyżej będziemy grali na ślepo, jak nic nie będzie <laughs> wchodziło. To co? Słyszymy się na otwarciu.
Narka później.
Tak jest.
Na razie, hej.
Cześć, dzięki.
Hej.